W ostatnim naszym filmiku przedstawimy, jak za pomocą narzędzia Google Web Designer stworzyć baner akwarium z pływającymi rybkami, które dodatkowo można karmić. Taki sam baner, jak można znaleźć na naszej przykładowej stronie stworzonej właśnie za pomocą narzędzia Google Web Designer. Ja już sobie tu pozwoliłem zaimportować wszystkie potrzebne obrazy do wykonania tej animacji. Oczywiście robimy to tak jak w przypadku pozostałych naszych projektów, czyli importujemy poszczególne zasoby potrzebne nam w projekcie. <clears throat> Odpowiednio je nazywamy. No i może zacznijmy od tego, że zanimujemy dwie nasze rybki, które tutaj będą pływać po naszym akwarium. Więc przechodzimy na naszą pierwszą rybkę. Na osi czasu dodajemy klatkę kluczową i przesuwamy koniec naszej animacji jak najdalej, żeby rybki bardziej realistycznie przemieszczały się po naszym akwarium. Dodatkowo gdzieś w połowie ruchu naszej rybki dodamy jeszcze dwie klatki kluczowe, aby nasze rybki mogły zawracać po dopłynięciu do końca akwarium. Więc teraz jeszcze sprawdzimy. Nasze pierwsze położenie rybki jest w tym miejscu. W kolejnym kroku przesuniemy naszą rybkę na drugi kraniec naszego akwarium. Tutaj w kolejnym kroku sprawimy, że nasza rybka zawróci. Musimy sobie tutaj zapamiętać te dwie wartości. Wpisujemy je tutaj. Tu było 328. No i dodatkowo obracamy naszą rybkę tutaj, zaznaczamy w widoku i pozycja 3D wartość bezwzględną i zmieniamy X na 180 stopni oraz Z na 180 stopni. Nasza rybka już zawróciła. Teraz w ostatnim kroku musi ona powrócić do naszej wartości początkowej, więc znowu tutaj przechodzimy, wczytujemy wartość 87 625. Więc tutaj ona już jest, ale musimy ją jeszcze teraz zawrócić. Więc tu znowu w X i w Z wpisujemy 180 stopni i 180 stopni i dodajemy ostatnią naszą klatkę kluczową.
gdzie z powrotem obracamy naszą rybkę do pozycji wyjściowej. Sprawdźmy, jak wygląda to na podglądzie. Widzimy, że nasza rybka płynie w jedną stronę. No właśnie w tym momencie zawróciła. Jeszcze zobaczymy tylko, czy w tej końcowej fazie tutaj na dole znowu zawróci, tak żeby płynąć z powrotem. Ok, wygląda to dobrze, więc jeszcze teraz możemy zaznaczyć tutaj, żeby nasza animacja trwała nieskończenie wiele razy. I możemy w ten sam sposób zaanimować naszą drugą rybkę. Również tutaj gdzieś w połowie wstawimy dwie klatki kluczowe. Tutaj zmienimy pozycję naszej rybki, żeby znalazła się gdzieś tutaj. Następnie zapamiętujemy znowu te dwie wartości. Przypisujemy je tutaj i obracamy naszą rybkę po X i po Z o 180 stopni. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy znowu naszą rybkę w położeniu początkowym. Jednak musi ona być tutaj obrócona. I dodajemy ostatnią klatkę kluczową, gdzie nasza rybka powróci do stanu początkowego. Również tutaj zaznaczymy, aby nasza animacja trwała nieskończenie wiele razy. No i sprawdzimy na podglądzie, czy wszystko wygląda tak, jak powinno. Jak widzimy, obie rybki zawracają na krańcach akwarium i wracają do swoich pierwotnych położeń.
Tak jest, pływają teraz tak jak powinny, więc możemy przejść do dalszej animacji naszych elementów. Zajmiemy się teraz animacją pokarmu, który będzie spadał po naciśnięciu naszego przycisku nakarm rybki. Tu mamy trzy elementy związane z naszym pokarmem. Zajmiemy się animacją najpierw pierwszego z nich, więc stawiamy klatkę kluczową, pierwszą klatkę kluczową i teraz jeszcze, oj, troszkę za daleko mi tutaj poleciało, musimy z powrotem wrócić. Teraz zrobimy w ten sposób, że na początku nasz pokarm będzie niewidoczny, więc tutaj w właściwościach zmienimy przeźroczystość na 0. W kolejnym punkcie kluczowym, gdy nasz pokarm będzie wpadał już do naszego akwarium, stanie się on widoczny. Dodamy jeszcze jedną klatkę kluczową, gdzieś w okolice 15 sekund, tak żeby nasz pokarm spadł i osiadł na dnie. Tutaj przeźroczystość znowu zmienimy na 0 i tak postępujemy z każdym z naszych pokarmów. Więc przechodzimy do pokarmu drugiego. Stawiamy pierwszą klatkę kluczową, stawiamy drugą klatkę kluczową. W pierwszej klatce kluczowej wyłączamy całkowicie przeźroczystość naszego pokarmu. W kolejnej chcemy, aby on się pojawił już w akwarium. Powiedzmy, że na tej wysokości zmieniamy jego przeźroczystość na 1. I ostatnią naszą klatkę kluczową przesuwamy także w okolice 15 sekund. Nie musi być to Bardzo równo i przesuwamy gdzieś nasz pokarm poza ekran. I został nam do zanimowania jeszcze jeden element pokarmu. Tutaj znowu wyłączamy jego widoczność. W następnym etapie nasz pokarm powinien się pojawić. No i na samym końcu nasz pokarm osiądzie na dnie. Możemy teraz podejrzeć nasze animacje. Tutaj coś z tym trzecim pokarmem nie tak. Aha, ja go po prostu zapomniałem ściągnąć całkowicie na dół. Teraz wszystko powinno być dobrze. Ok, jak już widzimy, nasz pokarm sobie wlatuje do akwarium. Teraz jeszcze zajmiemy się nadaniem naszemu przyciskowi zdarzeń, czyli obsłużymy po prostu nasz przycisk. No więc przechodzimy do nadania zdarzeń naszemu przyciskowi. Na samym początku weźmiemy sobie tutaj, zaznaczymy za pomocą lewego przycisku myszy i klawisza Shift nasze pokarmy i stworzymy z nich jedną grupę. Nazwiemy to jako pokarm grupa. Tutaj we właściwościach nadamy także ID. I teraz przejdziemy do edycji naszej grupy, tak aby na początku tutaj naszej animacji Dodać etykietę, która będzie odpowiedzialna za to, że nasz pokarm poleci dopiero wówczas, gdy naciśniemy na nasz przycisk nakarm rybki. Więc tutaj za pomocą tej opcji dodajemy naszą etykietę. Jeszcze sobie ją tutaj nazwiemy, powiedzmy, że nakarm. Następnie powrócimy z powrotem do naszych elementów naszego projektu. I teraz jeszcze sprawimy, że po przyciśnięciu na klawisz nakarm rybki dopiero pojawi się nasze akwarium z naszymi rybkami i rybki będą karmione. Więc z elementu tło rybka 1, rybka 2, pokarm, bez przycisku nakarm. Utworzymy sobie kolejną grupę. Nazwiemy akwarium całość. Teraz sobie jeszcze dodajemy do naszego projektu komponent w postaci przycisk obraz. Usytuujemy go w miejscu, w którym znajduje się nasz przycisk nakarm rybki. Sprawdzimy, jaki on tu ma wymiar. 450 100 to jego położenie. Więc tu już możemy sobie to sprawdzić. I jeszcze jest on szeroki na 364, więc tak samo tutaj zmienimy wielkość naszego przycisku. Jeszcze odpowiednio go nazwiemy. Tutaj tą akwarium całość damy sobie na sam spód i przejdziemy do dodania zdarzeń do naszego przycisku. Przechodzimy więc do zakładki zdarzenia. Dodajemy sobie nowe zdarzenie.
Znajdujemy nasz przycisk. Będzie to mysz, klik. Dodamy sobie tutaj teraz oś czasu. Zaznaczymy opcję Go to and Play. Zaznaczymy akwarium całość pokarm i nakarm, żeby nasze rybki były karmione w momencie, gdy naciśniemy na przycisk nakarm rybki. Zapisujemy nasze zmiany, widzimy, że nasze zdarzenie się dodało. I dodamy jeszcze drugie zdarzenie, podobnie jak na prezentowanej stronie w projekcie, sprawimy, że nasze akwarium pojawi się dopiero właśnie po naciśnięciu naszego przycisku nakarm rybki. Więc jeszcze jedno zdarzenie dodajemy. Wybieramy znowu przycisk, mysz, klik. Teraz ustawiamy CSS-a, ustawiamy styl na akwarium całość i tutaj dodajemy usługę opacity, czyli przeźroczystość i wartość ustawiamy na 1. Zapisujemy zmiany. I jeszcze tutaj w projekcie, w właściwościach, w przeźroczystości ustawiamy na początek nasze akwarium na wartość 0. Teraz możemy podejrzeć już końcową naszą animację, całość naszego elementu w przeglądarce. Jak widzimy, na samym początku nie widzimy naszego akwarium. Dopiero po naciśnięciu przycisku nakarm rybki pojawia się całe nasze akwarium z pływającymi rybkami oraz pokarm, którym karmione są nasze rybki. Teraz możemy za każdym razem naciskać na nasz przycisk i rybki będą karmione. Tak w łatwy sposób dzięki narzędziu Google Web Designer można stworzyć proste animacje na naszą stronkę internetową. Wyglądają one naprawdę bardzo ciekawie i myślimy, że w przyszłości program znajdzie szerokie zastosowanie wśród swoich odbiorców. Dziękujemy za uwagę.